Hejka, jestem Oliwia. Dzisiaj jest czwartek, czyli trzynastego października i dzisiejszy fragment z Ewangelii brzmi. E, powiedziała mądrość Boża, poślę, poślę do nich proroków i apostołów, a z nich niektórych zabiją i prześladować będą. Czyli chodzi w tym o to, że bardzo często osoby mądre są tępione, prześladowane i wyśmiewane przez innych, a tak naprawdę włożyły bardzo dużo trudu, pracy i siły w to, żeby dojść do tego miejsca, w którym są. I dzisiejszy challenge na dziś to jest pogratulować osobie, która dobrze się uczy. No i to tyle. Pa!